Widzów, w dzisiejszym odcinku postanowiłem wynająć trzech trenerów w Fortnite i to nie byle jakich. Za jednego zapłaciłem skromne 1000 fałdolców, za drugiego już całkiem konkretnie 5000, a trzeci kosztował mnie 10 000 fałdolców. Każdy z nich miał jedno zadanie: pomóc mi zdobyć jak najwyższą rangę w trybie rankingowym. I każdy z nich mógł wybrać dowolny tryb, build albo no build. Który z nich okaże się najlepszy, czy droższy oznacza lepszy, czy może tańszy trener totalnie mnie zaskoczy. Koniecznie oglądajcie do końca, bo finał tej historii was rozwali. Powiem tylko tyle. Jeden z nich zrobił coś, co kompletnie mnie zaskoczyło i całkowicie zmieniło grę. Ale zanim przejdziemy do odcinka, widzowie, w świecie Fortnite liczy się strategia, refleks i mocne chrupnięcie. Jacob Cup nadciąga i z dumą mogę powiedzieć, że partnerem tego turnieju jest marka Doritos, czyli nasza ulubiona przekąska z intensywnym smakiem i ikonicznym trójkątnym kształtem. A Jacob Cup to największy turniej w Polsce, turniej, jakiego jeszcze nie było. A część, na którą wszyscy czekamy? Chowany streamerów stworzony na mapie specjalnie dla Doritos. Serio, to nie jest zwykły chowany. 31 streamerów, każdy z nich próbuje się chować na mapie pełnej miejscówek zainspirowanych intensywnym smakiem Doritos. Kto znajdzie najlepszą kryjówkę? Kto zostanie złapany pierwszy? Nie możecie tego przegapić. Zwłaszcza, że cała akcja będzie transmitowana na kanale Jacoba. A więc kiedy? 30 listopada będzie się działo. Największe gwiazdy, epicka mapa Doritos i potężne emocje. Dodatkowo możecie wziąć udział w wydarzeniach przygotowanych specjalnie dla was i zmierzyć się z innymi graczami w Fortnite podczas turniejów trio czy chowanego. Koniecznie wbijajcie na Discord, gdzie znajdziecie więcej informacji, oglądajcie i chrupcie razem z nami. Pierwsza gra należała do najtańszego trenera, którym został Manoyek. I choć o jego stylu prowadzenia rozgrywki mogę powiedzieć jedno, jest kontrowersyjna i niekonwencjonalna, to efekty były naprawdę boskie. Sami zobaczcie. Nie, bo ja...
Włączę na epickie.
Ale ja mam wydajnościowy tryb! Ranga będzie.
Za 2 sekundy skaczemy, skacz, skacz, skacz.
Dobra.
Tam lecimy, tam.
Gdzie? Ty jesteś normalny, no przecież czy ty jesteś... Mam rozłożoną, no bo za...
No co ty tak nisko, ty nie dolecisz teraz.
Ale tam wędki będą?
Tam jest jedzenie, wszystko.
Trener.
Spokojnie.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Ja dopłynę, dam ci jedzenie i popłyniesz.
Nie, no mega pomysł.
No, Dobra, i teraz tak, szybko musimy zlatywać i tam są takie puszki z jedzeniem, puszki z jedzeniem.
Mega, mega. Bije mnie. Pikuję. No co to za strat jest? Niesamowite.
Czekaj, czekaj.
I Manoyek, tego nie przeżyjesz. Wezmę twoją kartę najwyżej.
Czekaj, czekaj, mam 30 HP, nie wiem, czy to przeżyję.
Niesamowite.
Szybko płyń tam, Manojku.
Jest problem delikatny. Za 30 sekund strefa rusza, ja mam 50 HP.
Teraz na plecy musisz mi wziąć.
Czy ja jestem trener?
<laughs> Tak właśnie to zaplanowałem, tak właśnie to zaplanowałem.
Nie, nie wytrzymam.
To się nazywa skill.
Trener to będzie pierwszy trener, gdzie ja fraga nawet nie zrobię w meczu. Co tu się wydarzyło i my naprawdę ledwo przetrwaliśmy.
Bo pamiętaj, najważniejsze w byciu trenerem jest to, żeby samemu też ciągle trenować.
Tak? Ja już jestem, już się słucham wszystko.
No.
O kurde, trener tu typ jest! Trener ucieka może, co?
To jest taki bait, bo ja tu czekam na nich po prostu.
<laughs>
Oni wstaną, ja tu pół.
Trener to profesjonalista jest jednak widać.
Dobra, wiesz, jako trener to jeszcze tu chwilę posiedzę. Jakiś plan treningowy rozpiszę na drugim monitorze, coś tam wiesz.
Paradoksalnie to głównie
Dieta, proszę pani.
Trener karta i ja wracam do żywych. Jakbym wiedział, widzowie, to bym jednego fałdolca zapłacił za tego trenera. Jednego w maksie. Jeden fałdolec. Dobrze, dobrze, dobrze.
Tutaj ci wędkę zostawiłem i twoje zadanie to łowienie.
Wszystko zrozumiano, łowię. Tu nic nie leci z tego łowiska.
Ty też pamiętaj, trenować <laughs> i jeszcze raz trenować, tak? Jeździć i obserwować, to jest najważniejsze.
S totalnie, nie? S totalnie.
No.
W ogóle zero spocenia.
Nie S. Ekwipunek ci układam. Na ostatni slot apteczki.
Nic nie miałem.
Na przedostatni małe miksturki. Dobra, jetpack.
Dobra, mam.
Na pierwszy karabin ciężki i zielona strzelba ładowana.
Mam.
I to jest cały twój ekwipunek na dzisiaj.
Ładowaną. Dobra, a amunicja jakaś?
Możesz... Nie, nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba.
Manoyek? Nie trzeba, nie trzeba, dobra.
Top 10, top 10!
Ja pierdzielę. Co my robimy?
Zmiana ekwipunku, zmiana ekwipunku. Zamiast tego do latania bunkier.
A mogę go wziąć po prostu, bo mam zapotki. O, fajne.
Tam wlatujesz, o, tam o i zeskakujesz.
Mhm. Ała!
Dobra, dalej idziemy dalej. Tam o, wskakujesz na szczyt.
A to, o, tutaj?
I zeskakujesz zeskakując, czyli ze skokiem jeszcze musisz.
Tutaj? Ała!
Oddawaj teraz to do latania. No i teraz możemy iść.
Nie no, ale aptekę.
Dobra, koniec żartów.
No spokojnie, nieźle spokojnie. Nie.
Tutaj na daszek, tutaj na daszek. Zobacz, co ci znalazłem, gdzie jest?
Lewa, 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 lewa! Ja nie żyję, trener!
To coś ty odwalił! No gdzie ty jesteś?
Ginę, trener! No do góry, na dachu przecież jestem, no trener mnie widzi na kamerze!
Jesteś czemu nie w tym porcie?
Co tu się dzieje? Mam 12 HP!
No gdzie ty jesteś?
Ginę, trener, no podada!
Stój!
Dachu! Nie, jeszcze snajpę dostał, nie, jeszcze snajpę dostał, masz apteczki ze mnie, trener, wygraj tą grę, musisz wygrać tą grę, musisz wygrać tą grę!
Dostałem snajpę! Nie! Nie, ty jesteś najgorszy, czemu ty nie byłeś w domu?
Ja jestem najgorszy!
Poczekaj, muszę to przeliczyć. Dam radę cię podnieść chyba, nie? Ja to obliczyłem, dam radę, na spokojnie. Czekaj, bo nie wiem, czy dam radę jednak. <laughs> Czekaj, czekaj. Jezus, na jednym HP!
Ja pierdzielę!
<laughs> Ale to zostało... Szybko do motorówki! No ale to biegnij, bo ty idziesz, a nie biegnisz!
Bandaże są! Niesamowite to jest, że my to robimy.
Czekaj, czekaj. Aaaa!
O! Dobra, do rifta! Trener!
Oj, mam 20 HP.
Żyje trener? Oni są na górce, powtarzam. Jesteśmy w dupie!
No to wszystko teraz w twoich rękach, w twoich rękach. Po to cię podniosłem, żebyś pokazał swoje prawdziwe oblicze na kamerze.
Trener! Mam 7... Daję mu!
Smarty.
Daję mu! Daję mu, ale on z minigunem ma wszystko!
Nie no, Smarty, ty jesteś tragiczny.
No ja tragiczny, ja tragiczny, tragiczny.
Powiem tak, jako trener wstyd mi takich klientów przyjmować. Możliwości.
Nie, to jest 3, to ja już więcej na pewno w życiu nie osiągnę. Sprawdzam rangę jeszcze, trener.
Było?
Ważne, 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 jaka ranga, to jest najważniejsze.
To mogliśmy jakoś pozabijać jednak, zanim się
<laughs> To jest. Trener dla mnie zdobył srebro 1, 453%.
Czyli super chyba.
Super, mam nadzieję, że super. No, wydaje mi się, że następni trenerzy to sobie lepiej nie poradzą.
No ja myślę.
W drugiej grze moim trenerem stał się Jacob i on również zaskoczył mnie swoją taktyką na wbicie jak najwyższej rangi. Czy trener za 5000 fałdolców okaże się lepszy? Sprawdźcie to sami.
Ej, czekaj, stój, anuluj! Kup fałdolca na początek i masz kupić skinka w sklepie, gówno mnie to wchodzi.
Jesteś normalny, to 150 zł kosztuje. Dobra, co kupować? Co kupować?
Porsche 911 GT3 RS, zapraszam. Ice Spice kosztuje 1500. Dawaj ją, ale tą W topiku i krótkich spodenkach. I rekinki. No i teraz je ładnie ubierz.
No jestem wyposażony, elegancko to siedzi.
No. Lecimy tu. Podziękuj kierowcy busa ładnie. Nie?
Podziękowane.
Skup się. Widzisz ten domek? To tam lecisz.
Widzę ten domek.
To tutaj generalnie nic nam się nie zrespiło, ale my się nie przejmujemy, bo w życiu nie ma co się przejmować.
Aha.
Taki jest cel.
Kurde, nie trafiłem, nie trafiłem, trener! On też ma snajperkę! Dostał, leży, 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 trener!
No i o to chodzi. Generalnie nasz cel jest taki, że ja nie robię w ogóle fragów, wszystkie robisz ty.
A.
Żebyś dostał jak najwyższą rangę, rozumiesz to?
Dobra, trener, bo tutaj jest chłop.
W głowę snajperką, żeby było 280 damage'a, bo wtedy większa ranga.
Co? W głowę Chyba dałem, nie jestem pewien, ale chyba dałem.
Większa ranga. Dobra, super.
Ty przed nami!
Kroki tego ładuj, ładuj go!
Ładuję, ładuję!
Snajperka! Dziadek, to chłop się nie rusza, ja...
Ale ja ładuję!
Dziadek!
Ej, bo ja ginę!
Czemu ty masz 0 HP? Czemu ty masz 0 HP?
Dobra, leczę się, leczę się, leczę się, leczę się.
Masz miniska, weź sobie, weź to. Ja ci pomagam, to ja ci ich zlikwiduję, co?
Jestem.
Chodź tu. Dobra, jesteś gotowy?
No. Dostał, leży, ole dynka!
No i o to chodzi. No i o to chodziło. No i super, super.
Kurde!
Właśnie masz robić fragi. Zjedz sobie, no może ty nic nie jedz, bo to marnotrawstwo. Chodź, zabierz go. Mam dla ciebie spaza. Szybko. On jest na mnie. Ładuj go. Nie pomagam.
Idę, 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 widzę.
On jest na mnie.
Dostał!
Ładuj go. Nie pomagam.
Leży! Leży, leży, leży.
No i o to chodzi. Super. Ja tylko tutaj wiesz.
Ale chillera, nie? To jest tak łatwa gierka. W ustawieniach taka opcja, tylko ja nie wiem, gdzie ona jest, że jak puszczę, to mi edytuje.
Co się dzieje? No. Ty i tak nie edytujesz.
Aha.
Chodź, chodź, chodź.
Niesamowite to jest, no i chcę, tak, trener mnie nic nie nauczy, nie, nic mnie nie nauczy, nic mnie nie nauczy.
A ty chłopie, wiesz ile ty mi zapłaciłeś? Takie małe pieniądze mi zapłaciłeś, że mnie to nie interesuje, tak? I oni są na mnie. Koledzy są nachalni. Możesz dać mu snajpę, zezwalam.
Dałem 105.
Snajpę, zezwalam. Dobrze, następnym razem w głowę, uczeń.
Dobra, nie no, reloaduję i daję mu głowę. Dostał, leży. Ej, trener, na tamtą głowę się dobudujemy? A to już sky limit? Kur.
Kurczę, wcelujmy się ze snajperki, wcelujmy się w tego może drugiego. Najwyżej zeskoczyłem mu na banie.
Widzę jednego, widzę jednego.
Tu jest drugi, widzisz tego?
A, to czekaj, czekaj.
Jakby stanął w miejscu... Ty mnie zrzuciłeś?
Trener! Nie!
Ty mnie zrzuciłeś?
Trener! Nie! Nie! Widział chyba!
Dobra, złap się o tej ziemi, złap się tej ziemi chociaż.
Złap się od ziemi, złap się od ziemi, złap się od ziemi, złap się od ziemi.
Dobra.
Złapałem się!
Brawo! Ej, nauczyłem!
Jole!
Dostał stojak coś jeden, ten. Tego różowego, 3, 4.
Widzę. No i podskoczył akurat, no ja pierdzielę.
Skoczył śmietnik. No, podskoczył śmietnik. Lewo.
Blisko typ! Dwóch! Buduję!
Dwóch, dwóch, dwóch. Dead, jeden headshot snipe.
Nice!
Dasz radę z drugim?
Dam se radę. Rusza się! Armata! Dostał 17 white!
Znowu masz kraka.
Kraket, kraket, leży, leży! Ale to chodzi, ale to chodzi.
Fragi dalej robił, bo jeszcze potrzebujemy twoich... Super, właśnie o to chodzi, żebyś ty fragi dalej robił, bo jeszcze potrzebujemy twoich fragów. Dobra, superancko jest. Na mnie, ziomek, minus 100, 250.
Ej, no właśnie on...
Na mnie, ziomek, minus 100, 250.
Ej, no właśnie on... Jeszcze jeden tam siedzi. Oni się leczyli. Ładuję, ładuję.
Wjeżdżam!
Ładuję, ładuję, ładuję.
Podnoszę się. Dostał 100! Opie, ja gram tylko sztucer challenge, dawaj go, dawaj go.
Leży!
Nice! No dobrze.
Kolapsują cię, trener.
O kurde.
Dałem mu głowę, dałem mu głowę.
Aaaa! Headshot snipe! Dawaj jeszcze jeden.
Ładuję, strzelam!
Headshot snipe, dobra, dwóch dead.
Nice.
Trafia bez lunety Jacob dwa razy, pozdro.
Aha.
Widzisz mnie?
Co oni robią?
Macham ci! Nie, oni chyba nie.
Oni chyba nie kapishi, oni chyba nie kontaktują, trener.
O, czekaj, bo im zależy, oni wsiedli do helki i... Ty wiesz, że ty możesz lecieć?
<laughs>
Co on robi? Uleczyłem go! Ja cię leczę, debilu! No ale chodzi o to, żeby gra jak...
Trener, on ginie!
Ty idź do tego! Leczę go. On chce mnie bić.
Lecz go, trener! On strzela! On nie kuma! On bije!
Jeden zginął, okej, ale ten drugi przeżył.
Trener takie skybase'y buduje. No przecież tam nie idzie wejść.
Nie, to ja cię zabuduję, chodź, chodź.
Dostałem snajpę!
Ty nobie. Ja spadam! Wiesz, jak się nie złapię, to przegraliśmy grę i masz najniższą rangę z wszystkich trzech? Dobra, nie spadłem. Z kolegą w końcu?
O! Kuca, kuca, kuca! Koleguje się!
Chodź, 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 idziemy mu pokazać, że Skybase.
On idzie, idzie, idzie z nami!
Daj mi macy, bo ja nie mam. Tylko tam chociaż wiesz połowę. Uważaj, bo on coś trzyma. Dobra, idziemy, starczy, starczy. To jest ziomel.
Idzie, idzie, idzie! No friendly na turniejowym, nie?
Fajnie. Dobra, teraz grappler na Skybase, dawaj.
No jestem, już jestem, jestem! Wszystko gitara. Jestem, wszystko gitara.
Opie robiłeś kiedyś Skybase na turniejowym w top 2 z ziomkiem?
No właśnie, właśnie nie. Tego jeszcze w życiu nie robiłem.
No widzisz, dlatego i właśnie ile punktów stylu?
Tak szczerze, to jest popierdzielona sytuacja.
Ogólnie możemy go zrzucić, jak będziemy chcieli. Sprawdzimy jego refleks. <laughs> Dobra, 3, 4.
Poszło. Poszło!
I snajpa! Nie dostał.
<laughs> Żyje?
On się złapie, wiesz? Dawaj mu snajpę, dawaj mu snajpę.
Nie gadaj, że się złapie.
Złapał się, złapał się, dawaj mu snajpę.
Złapał się. No co za menda. Złapał się.
Złapał się, dawaj mu snajpę.
No co za menda. On kolapsuje!
On kolapsuje nas.
Nie, dałem mu.
Dostał 100!
Dałem mu!
No! No i to jest, chłopie, legendarny win ze Skybase'a. Utniemy cały środek gry i nagle będzie jak już wiesz, jak już ładujemy snajpę z góry, nie?
Ej, dobra, teraz najważniejsza kwestia. Jaka ranga? Jaka ranga?
Nie?
Oho, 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 oho. I... No co ty gadasz? Co ty gadasz? Srebro 1, 444%. Ostatnia gra i coaching należała do szamana. Zawodnik, któremu zdecydowanie nie można odmówić umiejętności i który prawdopodobnie urodził się ze snajperką zamiast ręki. Ale czy poradzi sobie w tak trudnej konkurencji i wyciągnie mnie za uszy wyżej niż do Silvera? Koniecznie oglądajcie do końca. Lecimy, lecimy. Szamanici, prowadzisz gierkę, przypominam.
Panie Smarteuszu, lecimy na grotę tym razem.
Ja. A po grocie co będziemy robić?
A nie wiem. Znaczy wiem, ale jeszcze ci nie zdradzę oczywiście.
Okej. No to niezły trener, nie? Za 10 tysięcy fałdolców.
Lekka odbitka, lekka odbitka.
I tak...
Na spokojnie, na spokojnie, odbijemy naszą grotę.
<laughs> A mam jednego PM-a jakby co.
I szybko, idziemy tu, idziemy tu. Musimy go zabić, Smarty.
Dobra, ładujemy go.
I chodź, chodź w niego, chodź w niego, zobacz, zobacz. 0, dead, 0, dead, 0, dead, let's go.
Dwóch jest, dwóch jest! Dwóch jest, dwóch jest! Nice, nice!
Dead, let's go.
Elegancko. Podobijał mi wszystko, widzieliście? To były moje fragi ogólnie, nie?
No tak, tak. To jest taktyka na cykora. Tu biegają pod nami. Ej, przebrał się tu, chodź, chodź, zabijemy go. Free kill, free kill.
Dobra, lecę!
O, już nie, o, już nie.
Lecę!
Nie biega, na mnie, zero ma, dead, zabiłem. Plecy, plecy, zero, dead, zabiłem, zabiłem.
Nice, nice, nice! Kurde, ale ty jesteś mocny chyba.
Daj, Smarty, dawaj, dawaj, masz tu, zobacz, jaki masz tu item.
Ja pierdzielę, biorę, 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 biorę.
Strzelają do ciebie.
Mam typa, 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 typa mam na sobie.
Ja dochodzę na górę. Uważaj, do tyłu, do tyłu, Smarty.
Tutaj typ, a to ma, Jezus Maria, to ten.
On jest w sejfie chyba.
To boss, to boss.
Chill, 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 on jest w sejfie.
Ty nie jesteś nienormalny człowiek.
100%.
Ja cię leczę, ja cię leczę i wbiegamy tam.
Dobra, dobra.
Gotowy? 3, 4, dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj!
Jedziemy, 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 jedziemy!
50? Nice, Marty.
Leży!
Nice, Marty, nice!
Leży! Elegancko, elegancko. To mi się podobało.
Nie, ale on nie ma minigana. Ja czekam na ryfcie na ciebie.
Dobra, wjeżdżamy, wjeżdżamy, dawaj. Widzę, nie, to lama.
Dawaj, Smarty, dawaj.
Ty do Choroszczy niedługo pojedziesz.
Walimy go. 26? Dostał, dostał, mega dużo, mega dużo. Jadą na ciebie.
Ja mu wysadzę samochód.
Mega dużo. Jedzie, jadę, jadę.
No, prawie.
Na mnie, na mnie! Dostał, dostał kraka jeden. I ja pierdzielę, Smarty 0. I drugi miał 0, zabij go.
Leży! Spokojnie!
0, Smarty 0.
Leży!
Drugi miał 0, zabij go.
Spokojnie! Leży! Leży!
Nice!
Ale ogień, ogień, ogień! Ej, tu typ, tu typ!
Do przodu, do przodu.
Dwóch!
O kurde, oni mają kotka pewnie. Uważaj, Smarty. Rób rolno rób.
Jeden ma low!
Nie mówić. Który, widzę, widzę. 35 white.
Obu ma low!
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Obu ma low!
Nieźle ci zabrałem fraga.
Jo pier... Dobra, jest 10 fragów.
Jeszcze parę nam zostało.
Tak, jeszcze parę fragów, co najmniej 40 ma być, nie?
Trzeba się zatrzymać przed znakiem stop. Sorry, ale jeżdżę tylko z przepisami.
Nie ma typów, powtarzam. Ty widzę typów tu!
Auto, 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 przyjechało, przyjechało! Rakieta! Tu Smarty.
On ma minigana! Uciekaj!
Dostałem rakietą, dostałem rakietą, Smarty.
Ja pierdzielę, uciekaj!
Przyjaciela. Nie uciekam, nie zostawiam mojego przyjaciela.
Ja zginąłem. Ej!
Jeden dead, drugi ma zero. Nie zostawię cię, Smarty. Spokojnie, zero ma. Dead!
Siada ten shotgun, siada ten shotgun chyba.
Stawię, nie musisz się obawiać.
<laughs> Ej, dobra, ale dałem, tak ich obiłem, nie, trener, że mi się daje, że powinien szybciej ich zlikwidować i jadą w nas.
O kurde, wal, wal do tego, no.
30!
Jestem na nich centralnie. I ja pierdzielę. Wysadzaj, wysadzaj.
30, 37, 37 wysadzony!
Wysadzaj, wysadzaj.
7 wysadzony!
Dwóch krak, dwóch krak, dwóch krak. Nie trafiłem. 0, 0 dead. I drugi jeszcze. Nie, nie wiem gdzie.
Ej, nie, nie.
Właśnie gdzieś tu, ale nie wiem gdzie. Ej, inne auto, inne auto, inne ziomki.
Widzę!
Ta, wali, wali, wali. A, wjeżdżają, ej, wywalił mi. Nie mam 10 HP.
Nie gadaj.
I ja pierdzielę. Nie, nie, nie. Zabił mnie. Uciekaj, Smarty. Ucieczka, ucieczka, ucieczka.
Ucieczka, ucieczka, zanotowałem. Podnoszenie trenera będzie zaraz robione, nie? Beka, beka.
Dobra, Smarty. Zawijaj, zawijaj.
Nie, nie, nie. Tak?
Idziesz po kartę, tak. Nie wiem jeszcze, jak to zrobisz, bez grapplera i bez movementu, ale wierzę, że ci się uda.
Wsiadam w auto i jadę naprawdę na przyjemny park mam jechać? Bo tu nie mam na scrolla skakania.
W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
Prawo, w prawo, w prawo, zanotowałem, jadę w prawo. Ratuję całą gierkę, chciałem powiedzieć. Kierowanie gierki znowu jest zrobione, nie?
No. O, brawo, Smarty, udało ci się. Wracamy, wracamy.
S.
To?
Widzę typa. Dostał 116. Tutaj.
Nice. Ja go nie widzę. O, widzę, widzę. Szybko, bo tu się budować nie da na tym trybie. Do auta, do auta.
Nie da się, nie no.
Do auta, do auta. Jedziemy zabić innych.
Dobrze to wykminiłeś.
Innych jedziemy zabić, bo oni mnie wkurzają. Powiedz, jak ci się bandażowym to...
Dostał 116!
Nice, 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 nice.
Dostał!
Walimy. O kurde! Ładuj, ładuj, ładuj. 0, 0, 0. Dead, zabiłem. Drugi też ma 0. 1, 1, 1. Dead, zabiłem, zabiłem dwóch. A to tu są jeszcze jedni. Na mnie. 117 minus. Ej, Nice, na mnie.
17. Ta, jeszcze jeden team, no, pamiętaj.
Ej, Nice.
17. O kurde. O kurde, co to za zamieszanie?
0, 0, 0.
0, 0 ma, 0 ma.
0.
A.
Jezu, let's go, Smarty.
Nice, nice!
Chodź, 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 chodź. Pięknie, pięknie.
Nice, chill, chill. Nic nie zrobiłem w tym fajcie, kompletnie.
Bagno.
Troje, ten krzak. Krak, Z, zabiłem, zabiłem. Miał 0, miał 0.
Następni, następni. Co tam się dzieje? Tam jest jakiś deathmatch.
Widzę, tam jest...
Dostał powalony!
Nice, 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 nice.
El Sniperito! 30 krak, 30 krak, trener!
White, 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 white. O, nie zabijemy go już. Trzeba go zabić.
No kurde, centymetr nad głową, nice.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Dostałem tak, trzeba go zabić.
Góra. No kurde, typ, typ!
Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Ej, tu ziomek rezuje!
Co oni, typ, typ!
Dead! Ej, tu ziomek rezuje!
Co oni robią?
Dead! Ja nie wiem, oni są chorzy. Oni wszyscy są chorzy. Oni wszyscy są...
Niesamowite. Typa mam na dachu! Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest!
Wjeżdżam.
Za głową! No gdzieś tu chodzi.
Już go dopadła.
Spierdzie... Nie, no był typ, przysięgam, kroki, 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 trener.
Jezus Maria. Nie no, schizofrenia. Już go dopadła.
Spierdzie...
Jezus Maria.
On jedzie, widzisz?
Pozamiatane.
Wysadziłem, wysadziłem, 70. Wal go, wal go! 20, 20, 0 dead, nice.
50, 70.
Nice, nice, nice. 0 dead, zabiłem i chodź, bo cię rezują od razu.
Dobra, elegancko. Ło, na mnie!
O nie, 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 nie.
Leży, leży, leży. Drugi tu. Rakietę mi puścił! Do zona lecę.
Smarty. Stary, na mnie 18 drużyn. Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Leci do ciebie. Uważaj, to ten zrebootowany, on jest low.
Leci, leci, tak. O, wyszedł na mnie, 0 dead! O mój Boże. Zabiłem.
Nice, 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 ogień.
Ostatni, ostatni. Nie, ale on ucieka ze zona.
Ej, on... Nie, no co on robi? Nie, dobra, scope. On kumpla rebootuje.
Aha.
Niesamowite. On miał 2 HP i kumpla rebootował.
Ja pierdzielę.
Ale jest winek. Teraz reveal rangi.
Let's go!
Reveal rangi. Zobaczymy, jak trenerowi poszło, nie? Obstawiam brąz 3. A ty co obstawiasz?
No nie chyba.
26 likwidacji. 26 likwidacji i pierwsze miejsce. I...
No.
<laughs> No srebro 1, srebro 1, 444%.
Ja pierdzielę.
No i mamy wyniki, mamy wyniki, widzowie. No i rezultat totalnie mnie zaskoczył i okazało się, że taktyka Manojka okazała się zwyczajnie najlepsza. I choć rywalizacja była mega zacięta, to właśnie on zdobył dla mnie najlepszą rangę w Fortnite. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i pamiętajcie o kodziku Smarty13.